Hej, cześć, siemaneczko, zdróweczko wam wszystkim, jestem Reksiu. Przed sekundą się obudziłem, mimo że jest godzina dziewiętnasta z hakiem. <laughs> Tak jest. I chciałem wam coś nagrać. I to jest taki troszeczkę odcinek nietypowy z takiej serii, która się będzie, o ile się w ogóle to przekształci w serię, to będzie się pojawiało naprawdę rzadko. Bo tutaj em, ostatnio z kumplem dołączyliśmy sobie, żeby tak pograć na takim jednym serwerze, to jest BlowCraftbox. No to był kiedyś serwer Blowa, ale coś się, coś się stało i już nie jest Blowa, już nieważne. W każdym bądź razie mm, to jest taki troszeczkę nietypowy serwer, dlatego że jeżeli komuś się znudziło granie takiego czystego, normalnego survivalu, to spokojnie może tu przyjść. Zaraz się, zaraz się domyślicie dlaczego, no możecie już teraz zobaczyć. E, chociażby po biomach. Bo, albo bardziej tylko po biomach, bo tutaj nic innego jakiegoś takiego, takiego strasznie ciekawego nie ma. Ale na przykład są biomy tak jak tutaj, że czekajcie, wezmę sobie, zjem trochę kurczaka. E, tu są. Jak widzicie, diaksów i tak dalej jest co niemiara. Dlatego, że są biomy, w, w których na przykład diaksów prawie w ogóle nie ma, a są takie jak ten na przykład, gdzie rudy diaksów sięgają po trzydzieści, trzydzieści pięć, czasem nawet czterdzieści, czterdzieści y, tych, wiecie, takich klocków do wykopania w jednej rudzie, więc to jest naprawdę spoko. <laughs> Jeżeli komuś się znudziło granie na takim zwykłym serwerze, to może tutaj. I widzicie, to nie jest jakiś niewyrenderowany ląd tutaj. To jest po, to jest po prostu wyspa latająca. Taka troszeczkę. Patrzcie, co my mamy niżej. Widzicie? I tu, to, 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 to jest dopiero fajny <laughs> biom. Możecie sobie zamieszkać na takiej brrr, kosmicznie wysokiej, kosmicznie wysokiej, kosmicznie wysokiej górze. Spokojnie wybudować tutaj zamek, bo akurat u góry tereny są całkiem płaskie, akurat y, bardzo sprzyjające temu, żeby wybudować tutaj coś. No i tak jak mówiłem, surowców jest tutaj w cholerę. Jedynym problemem jest jedzenie, bo jedzenie rośnie naprawdę hip, no kosmicznie wolno. My to tutaj posadziliśmy z kumplem jakieś, nie wiem, <laughs> z dwa tygodnie temu. Więc rośnie to i rośnie. W każdym razie, tak troszeczkę pokrótce opiszę te biomy, bo Mm, albo inaczej, przejdziemy się pod tych ciekawszych. Przy jednym ciekawszym już jesteśmy. To jest właśnie z dwóch takich, takich super, <laughs> takich, których na sto procent nie znajdziecie na innych serw- serwerach. To są takie właśnie gigantyczne biomy. Niestety nie kliknąłbym tutaj F trzy, żeby zobaczyć jakie dokładnie, jaką to nosi nazwę, dlatego że wtedy zobaczycie kordy, a to wszystko jeszcze nie jest na kuboidzie. Bo tak przy okazji od razu, jak już zacząłem mówić o kuboidzie, za mm, doświadczenie ma w tym momencie piąty <laughs> level, czyli niedużo, możemy sobie stawiać kuboidy. Tak. <laughs> I to jest jak najbardziej spoczko, bo W tym momencie e, możemy, sa-, możemy sobie spokojnie, na luzie z-, wybudować się gdzie chcemy, na przykład jakiś domek w, na samym środ-, środeczku mapy, założyć tam kuboida i mamy spokój, prawda? Nikt nam tego nie okradnie, możemy też oczywiście zabezpieczyć skrzynki przed kradzieżą i tym podobne. No, ale zanim pójdziemy się pozwiedzać tak troszeczkę, to kurczę, chciałbym wam pokazać, co tutaj można wykopać. I przejdziemy się po moich skrzynkach, później po kumpla, a na końcu pokażę wam kosmiczny Ender Chest. Tutaj mamy w cholerę łuków, jakieś tam bloki, diaksów dziesięć, w cholerę emeraldów. Akurat nowych rud żadnych nie ma, bo niestety, znaczy niestety sety, jest to serwer Bukkit, czyli taki, na którym mogą być pluginy, a jeżeli mogą być pluginy, to nie może być, e, tych, e, to nie może być modów, bo wtedy to nie jest Bukkit, tylko Tekkit. No ale dobra, to już nie będę was takimi rzeczami zanudzał. No to jest w cholerę rzeczy, naprawdę. Takie... Mm, najlepsze jest to, że mamy tutaj chyba n-, największe złoża rud, tak jak powiedziałem, w, jakie kiedykolwiek chyba widzieliście, i są one wygenerowane naturalnie i to nie jest jedyny taki biom na mapie. I jeszcze druga sprawa co do, co do mapy, jak na hardkorze U S K K F A macie border, po-, znaczy no tam jest chyba border po trzech tysiącach kratek, prawda? Tutaj border si-, sięga po dwudziestu pięciu tysiącach. Więc to jest naprawdę, mamy gigantyczny teren. W dodatku jeszcze jest też dyn mapa, więc wrzucę ją wam do opisu, więc jeżeli będziecie chcieli sprawdzić, jak te tereny wyglądają, no to, ym, nim wejdziecie na serwer, bo wam się na przykład nie będzie chciało świata przemierzać, no to będziecie mogli sobie zobaczyć. Ale dobra, przejdźmy się po tych skrzynkach dalej. Tutaj już widzicie coraz lepsze te rzeczy, jakiś tam gras, czyli wiadomo, że Silk Toucha mam. Yy, więcej diaksów, więcej rzeczy diaksowych. Tutaj już prawie. <laughs> Tutaj tylko stack, jedzonko, za które za jednego kurczaka musiałem zapłacić jedno żelazo. A, kosmos, strasznie drogie. Ale niestety nie dało się tutaj jakby mm, sprowadzić tych kurczaków, bo miałem szesnaście jajek, które znalazłem. Wyrzuciłem wszystkie, ani jeden kurczak nie wyszedł. <laughs> No ale dobra. Mm, oj, tutaj mi coś wyskakuje, że gdzieś tam na originie już nie gra, nie wiem, czy wy to słyszeliście, czy nie. A i są skrzynki kumpla, również mamy tutaj rzeczy diaksowe i dosyć dobre, wszystko enchantowane za trzydziesty level. Tutaj mamy też kowadło, jak widzicie już troszkę poużywane, bo jest <laughs> zniszczone dosyć, dosyć hardkorowo. Ale zaraz przejdziemy do najlepszego. Tutaj mm, takie tam duperele, no nie? Jakieś tam siekierki, nie siekierki, yy, diaksy, wełny. E, zaraz wam powiem, skąd wełna i przejdziemy się do tego miejsca, bo to jest ten drugi ciekawy biom. A teraz mój Ender Chest. Patrzcie, co tutaj mamy. jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty stack bloków diaksów. <laughs> Jeden stack bloków emeraldów. Wszystko oczywiście naj-, najlepsza zbroja, najlepszy miecz.
Tylko lootinga tutaj nie ma. Tak samo mam <laughs> Wooden Sword na Sharpness cztery, y, Kill Off drewniany na Fortuna trzy, Efektywność cztery, Unbreaking trzy. <laughs> Zmarnowałem troszkę trzydziesty level, ale nie jest go problem tutaj wbić. Najlepsze łuki. No i, <laughs> no i w zasadzie te po-, najpotrzebniejsze rzeczy, czyli żarcie, dwa wiaderka na nieskończone źródełko, jakby mi kiedyś było potrzebne, jakbyśmy się przeprowadzali i tym podobne. Ale dobra, chcę wam teraz, e, ktoś tam został wyrzucony z serwera. <laughs> Chcę wam teraz przejść, pokazać mniej więcej, e, taki bardzo ciekawy biom, tylko nie wiem, czy znajdę od razu do niego drogę, bo, bo troszkę dawno tam nie byłem. Tylko czekajcie, wezmę sobie w takim razie tą zbroję jakąś. Znaczy nie tyle co zbroję, co jest tu gdzieś e, z Feather Falling budki. E, czekajcie, po, poprzeglądam tutaj te skrzynki. E, kurczę, chyba wszystko powyrzucę. A nie, jest, jest coś. To jest Fire Protection, Project Protection, Projectile, no dobra. Niech, niech wam będzie. No dobra, nie ma nic. A, to wezmę to, ze, to stąd. Hop, hop, hop. Ubiorę. Wezmę sobie też mieczyk, jeden z lepszych chyba. Tak. Sharpness piątka, pięć dwa dwa, więc jak najbardziej spoko. <laughs> I dobra, i zejdźmy tam na dół. Żarełko mamy, to nam się nic nie stanie. No i też możemy wpisywać home'a, zapisywać sobie, zaraz wam pokażę. Oj, coś się z tym drzewem dziwnego stało. Nie wiem czemu. No ale dobra. Jak widzicie, mamy tutaj taką dziurę małą. Albo, o, jeszcze jedną rzecz wam pokażę, zanim stąd pójdziemy. Yy, I stamtąd zeskoczymy do wody, jeżeli nam się to nie uda. Jeżeli nam się nie uda, to zeskoczymy, no. <laughs> Tak jak tak dla, dla jasności. Widzicie to? Jak, tak jak mówiłem, diaksów jest tutaj w cholerę, jak my na survivalu, bez cheatów, podkreślam, bez cheatów, bo tutaj nie, nie opłaca się grać na cheatach, bo nie ma po co. Oj, lag był. Ym, na survivalu bez cheatów możemy sobie robić parkury z diaksów. Tam jak widzicie jest basenik, do którego się skacze. To już jest kosmos, naprawdę. Ym, a więc kochani, przejdźmy, przeskoczmy sobie po tym. O, tutaj jakieś opy, nie opy, to są... Op to jest tutaj taki moderator. Super op to jest chyba admin, albo coś w tym stylu. W każdym razie dziwne są tutaj te rangi, troszeczkę inne, inne niż na zwykłych serwerach, ale raczej to nie powinno przeszkadzać. W sumie gość, ym, zawsze, zawsze, ale to zawsze jest po trzech, czterech gości. No może przesadzam, czterech, ale tak dwóch, trzech zawsze jest, naprawdę. Więc jeżeli macie jakieś pytania odnośnie serwera, to możecie zawsze walić do nich. Ale dobra, przes- spróbujemy przeskoczyć po tym parkurze. Hop, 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 hop. Aj, dobra. Oj. A, nie spadłem. <laughs> Jak widzicie, teren na dole jest naprawdę ogromny. To wszystko tutaj to jest płaskie, wygenerowane przez świat. Ja tam nic nie, nic nie robiłem, dlatego mówię wam, że jeżeli ktoś chce założyć domek na takiej górze, to teren temu sprzyja, bo nie trzeba nic kopać, ani tym podobnego. Ani nic tym podobnego. A, dobra. Hop, hop.
Ja mam nadzieję tylko, że nie spadnę. Hop, hop, aha! Wiedziałem. No ale dobra, w każdym razie skaczemy tutaj do baseniku, także z diaksów zrobione. W sumie łatwiej by było zrobić z bloków diaksów, bo bloków mamy trochę więcej niż takich zwykłych rud. No ale cóż, jest ze zwykłych rud i jest okej. Tu, tutaj są, tutaj jest skrzyneczka, taka w razie gdyby ktoś, nie wiem, na przykład nie miał głodu czy coś i miał zaraz umrzeć, whatever, to i sobie pakuje rzeczy, albo takie niepotrzebne śmieci, jest tutaj coś w ogóle teraz? Nie ma. No, ale w każdym razie zeskoczmy sobie na dół. A, a tędy. Hop, hop, hop. Dobra, i tak jak mówiłem, patrzcie, jakie to płaskie wszystko jest. Naprawdę, to, to jest zrobione przez świat. Okej, jump, hop, do wody. Hi, hi, hi. Uuu, dobra. Mamy, że tak powiem, wylądowaliśmy. Mm, akurat mam respiration, co się nie muszę bać, że utonę. Aha, i jeszcze zanim pójdziemy, to tak jak mówiłem, mm, tak jak wspominałem, można tutaj zapisy, zro-, robić sobie swoje home'y. Czyli wiecie, kładziecie łóżko, dajmy na to, akurat w tym przypadku tylko możemy położyć łóżko, później wpisujemy komendę dom, nie home, tylko dom i tepamy się, więc macie na przykład dom. Rozpoczynam teleportację i, i tylko problem jest taki, że każdy teleport zabiera wam troszeczkę, e, levela. Im dalej jesteśmy, tym więcej zabiera. Teraz zostałeś teleportowany, kosztowało cię to cztery punkty doświadczenia. Ile mamy dokładnie punktów, możemy sprawdzić komendą exp. No a teraz mam dziewięćdziesiąt sześć, miałem sto. Bo wcześniej umarłem, umarłem z czterdziestym piątym niestety. No a jak się, jak się zginie, to później maksymalną, jakby że tak powiem, maksymalną ilością levela, który możemy zebrać, jest, yy, jest sto. Czyli piąty level z hakiem. To tak, tak by the way, jakby ktoś nie wiedział. <laughs> No, właśnie nie wiem, czy wam mm, to, to, to teraz nie wyciąć. Oj, lag był. Nie wiem, czy wam to teraz nie wyciąć, jak tam idę, bo to nie wiem, czy jest sens po prostu pokazywania tego. Jeżeli po prostu, jeżeli będę się mało odzywał, będzie to nudne czy coś, ja sobie to później sprawdzę oczywiście na, na nagraniu, to wam to wytnę. Bo, bo nie ma sensu, żebyście musieli oglądać, wiecie, mi nie zależy, żeby filmik był jakoś kosmicznie długi, tylko dla te, kosztem tego, że ma być, nie wiem, jakoś mniej atrakcyjny. Więc no, rozumiecie mnie, chyba, mam nadzieję. Ej, y, na prawo, na prawo, hoj, hoj, hop, hop, dobra, wbiłem tutaj. Mm, a ten biom, kurde, ale zresztą powiem wam już teraz. Ten biom to jest biom k-, y, z kwiatkami, tak. Tylko że takimi troszkę nietypowymi kwiatkami, bo, te, bo kwiatki te sięgają, e, mniej więcej chyba piętnastu szesnastu kratek. Są w, czy, kilka, kilka razy większe od takiego zwykłego Steve'a. Aha, i jest to też serwer premium. Tak, to muszę zaznaczyć, bo strzelam, że wiele z moich widzów ser-, e, premium nie ma. Mhm. No więc niestety, niestety, niestety to jest serwer premium.
No i to są te, tutaj jest pełno takich gór, prawda? One się tutaj mm, renderują, one nie są tej wielkości, one są wszystkie tych, tych dwustu ileś tam kratek. Bo ogółem ten zamek, który wam pokazywałem, jedna wieża tam, on, on był brzydki, bo to był jeszcze z czasów, kiedy nie za bardzo umiałem budować, ale jedna wieża tam sięgała tych dwu, y, dwustu pięćdziesięciu sześciu czy tam pięciu kratek, więc naprawdę sporo. A jakieś pająki pływają, niech sobie pływają. O, widzicie, już nawet na ścianach są te y, rudy emeraldów i tym podobne. Tutaj chyba jakąś pochodnię ja postawiłem, albo ktoś postawił. Dobrze, dobrze, że nie miał minimapy, jeżeli to był ktoś, bo wtedy by zauważył nasz domek. O, to na pewno nie byłem ja. Silverfishe? Skąd się tutaj wzięły? Uhuhu. Dobra. Mm, nieważne. O, mamy też oprócz... Oj, muszę coś zjeść, bo się dziwię, dlaczego nie mogę sprintować. Oprócz takich biomów, e, tak jak wam teraz mówię, kwiatkowych, czyli takich mm, naj... że tak powiem, najciekawszych, bo no, nigdzie więcej ich chyba nie znajdziecie, tak mi się wydaje. Strzelam, że to jest po prostu świat wygenerowany przez mody, po czym wklejony na mm, taki zwykły survival. O, widzicie? Patrzcie, ile tu jest rud w jednym takim złożu i w jednej rudzie ile jest złóż tego mm, żelaza, widzicie? I to nie jest tak jak zwykle osiem, tylko raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście i to z jednej strony, to się, to ma pewnie jeszcze takie cztery rzędy. Więc po czterdzieści tutaj spokojnie możemy znaleźć. No, ale chodźmy. W każdym razie dokończę z tymi biomami. Oprócz takich najbardziej dziwnych, <laughs> takich kwiatkowych, mamy też takie na przykład z gigantycznymi drzewami, gdzie konary drzew sięgają, nie wiem, po sześciu kratek szerokości, Boże, sześciu, no, znaczy inaczej. Ym, ogółem konar ma dziewięć kratek szerokości i po, no, po trzy z każdej strony, wiecie, rozumiecie, o co mi chodzi, tak? Taki trzy razy trzy. <laughs> No, tutaj creepery jakieś, kurde, kurde, ktoś tutaj musiał być, bo te pochodnie się same chyba nie spełnią. No właśnie ten kobel. A ja nie pamiętam, żebym ja tutaj był, albo kumpel też mi nic nie mówił, że się gdzieś się tu pałętał. <laughs> Tak by the way, właśnie z tym kumplem mam chyba zamiar e, za niedługo, za niedługo, <laughs> jeżeli teraz wbiję jakoś w miarę szybko na Skype'a, tak jak mówił, to nagramy sobie jakiś S G albo Super Craft Brosa, więc e, spoczko. <laughs> mm, kurczę, nie wiem, czy tutaj jest jeszcze coś do opisywania, żebym wam tego nie wycinał. O, widzicie, znowu jakieś tam rudy <laughs> kosmiczne. Ej, ej. No, yy, więc tak jak <laughs> mówiłem, na pewno problemu z diaksami nie będzie. O, tutaj jest taki biom, gdzie są gigantyczne kaktusy. Oj, tutaj się, o, widzicie? Już mamy takie troszeczkę nietypowe drzewa. Niby palma, tak troszeczkę wygląda, niby jak palma. Tutaj jakaś sosna. Są oczywiście, strzelam, że przez mody wygenerowane, bo Ale kurczę, nie wiem, gdzie jest ten biom, wiecie, ten, o którym mówiłem, dlatego od tego momentu wam to wytnę. Jak tutaj gadam, bo, bo nie ma sensu, żebyście to oglądali, więc cięcie. Aha, <laughs> i jeszcze jedna taka maluteńka rzecz. Eee, jak biegamy po tym świecie, to czasem możemy zauważyć, że spawnią się tutaj pigmany. Ja nie mam pojęcia, jakim cudem, jak tutaj jest nether wyłączony. Skąd oni się biorą? Znaczy, ja rozumiem, że to jak piorun uderza we, w świnie, ale w takim razie skąd się świnie biorą na przykład u nas w zamku, na wyrenderowanym terenie? Jak mi ktoś powie, że się we, wespnęły z samego dołu, no to puf, pogratuluję mu wyobraźni. <laughs> Ale dobra, jeszcze raz wycinam i idę dalej szukać. Aha, i jeszcze jedna sprawa co do, co do kuboidów. Do kuboidów możemy włączać e, e, jakichś tam różnych ludzi po prostu. I my jesteśmy tak jakby liderem, a oni będą mieszkańcami naszego terytorium, więc jeżeli, dajmy na to, zaczęliście grać sami i zaznaczyliście sobie jakiś ogromny teren, no to wtedy yy, i wiecie, i, i nie zostawiliście nic kumplowi, a chcecie, żeby mieszkał koło was, to możecie go włączyć i wtedy będzie mieszkańcem waszego terenu. No to tak, przy okazji. No. <laughs> I wtedy będziecie, jak was też wkurzy, to będziecie mogli go wykopać. <laughs> I nie będzie miał dostępu ani do swoich skrzynek, ani do swojego domku. To tak by the way, że to jest taka władza troszkę. <laughs> Ale dobra. Skąd ten kabel? Yy, ja z wami się z powrotem na chwilkę żegnam i widzimy się za chwilę. Pau! Dobra, <laughs> siemanko. Zatem wróciliśmy. Jak widzicie, są tutaj gigantyczne różne kwiatki, jakieś tam róże, jakieś tam kolorowe. Wszystko jest oczywiście zrobione z wełny, bo nie da się inaczej. Endermony jakieś tu łażą. No i, i to jest bardzo, bardzo tutaj są ciekawe te biomy, bo no nie są one tak nudne jak na zwykłym, normalnym świecie. Po prostu mamy tutaj wiele różnych rzeczy. Tutaj mamy na przykład latającą gigantyczną osę. <laughs> I akurat te osy się przydają, bo jest mało pająków na, na całym tym świecie i trudno jest z pozyskaniem tej pajęczyny na przykład na... E, nie pajęczyny, tylko nici na przykład na łuki. Jest mały problem z tym, więc polecam pójście na taki, proszę mi powiedzieć, na taki bazar. <laughs> Na taki, na taki właśnie biom kwiatkowy. Tak. No, jak widzicie, mamy tego w cholerę tutaj. Puh, na, na pewno wam <laughs> tego nie zabraknie i chyba miałem coś jeszcze powiedzieć, powiedzieć odnośnie tego wszystkiego, ale zapomniałem. Aha, dobra, dobra, już wiem, że w świecie całym są, świat jest podzielony na trzy strefy. One są tam połączone jakoś ze sobą, prawda, że możemy bezpiecznie przechodzić pomiędzy jedną a drugą, nie, nie wpisując żadnych komend. Co to?
Skład zaopatrzenia, masz żelazo. O, fajnie. To ktoś sobie tutaj postawił. No więc ktoś tutaj w każdym razie musiał być. <laughs> I to na pewno nie byłem ja. No i w każdym razie y, są tutaj podzielone na trzy strefy. Jedna strefa to jest mm, bez potworków i bez P V P. Druga, y, druga strefa to jest y, bez P V P i z potworami, czyli możemy sobie nabić poziom. A trzecia to jest y, z u, i z tym, i z tym, i z P V P, i z potworami. No, to tak by the way. I możemy się, żeby nie chodzić po tej całej mapie, która jest naprawdę ogromna, bo dwadzieścia pięć tysięcy kratek to jest sporo, żeby nie musieć po niej latać bez przerwy, wpisujemy tylko komendę strefa i, i mamy z głowy. Zresztą na samym teńkim początku dostajecie yy, tą, yy, czekajcie, działa tutaj komenda kit tools? Dostajecie kom... Nie ma, <laughs> aha, dobra. Yy, dostajecie taką książeczkę. A czekaj, a narzędzia? Narzędzia. E, nie, narze-, narz-, czekaj, ja źle chyba narzędzia. Nie, nie działa. No, w każdym razie, jeżeli nie zginiecie, to tą książeczkę będziecie mieli na początku. Zresztą później yy, jest jakaś komenda na przywrócenie jej, to tylko trzeba zapytać się admina. Nie wiem, co to jest, pewnie to, to też była jakaś osa, tylko ktoś wziął, wszystko z niej ściągnął. No. No i to chyba tyle w tym filmiku. Tutaj już ktoś troszeczkę zdewastował ten teren, no ale cóż. Mm, tak więc dobra, to już teraz kończymy na sto procent, więc to już jest chyba tyle w tym filmiku. Dzięki za oglądanie i jeżeli wam się podobało i będziecie chcieli tego więcej, to może poszukam jakichś fajnych serwerów, z których by można było nakręcić taki filmik. A więc jeszcze raz dzięki, kochani, za oglądanie, pamiętajcie o łapkach, jeżeli wam się podobało, i o subskrypcjach, jeżeli jesteście nowi i chcecie być na bieżąco. Także mm, dzięki jeszcze raz po raz trzeci chyba za oglądanie i hej, cześć, pa pa. Pum!